No hej, czołgowi ludzie, tu Sherlock z kolejnym świętującym odcinkiem Loży Szyderców. Tym razem dynda obok mnie helowy numerek pięćset dwadzieścia. Humor mu jest przedni jak celność polskiego lisa, więc pora podziękować za kolejny próg subów na kanale i pokazać wprawnie oponentom, w których miejscach Himmelsdorfu można sobie chwilę no odpocząć. Zaczynamy! Jak widzimy, przeciwnicy wysyłają malinowego drona na przeszpiegi. Super Hellcat błądzi między kamieniczkami, ja błądzę w poszukiwaniu jego jędrnego lica, ale najwyraźniej Hellcat ma inne ważne sprawy na głowie, ale panie i panowie, cóż to, w Himmelsdorfie na środku fioletowej flagi zalęgły się zimujące radzieckie misie, sens zimowy bezwarunkowy, wzmaga prawy sierpowy, podbrzuszkowy, Sherlockowy. I tak żyjemy sobie z kawałem, jak grzyb z glonem, czyli on daje mi całe worki damaszku za free, a ja mu daję maksymalny wpiernicz. Również za free, co by było sprawiedliwie. Bo tak naprawdę dla liska żaden damaszek nie śmierdzi, nawet taki nieruchawy. No dobra, lecimy dalej. Klasyczne zagranie lis na E pięć. Chcemy nałożyć wrogom presję, tak by w tle ciągle gwizdał im mentalny czajnik. Chcemy, by to, że gramy ładnie i w przemyślany, poukładany sposób było dla nas poczuciem siły, a nic tak nie manifestuje siły jak wjechanie w Hellcata robiącego w porywach strzał na bitwę. W tym akurat meczu mu się nie udało, ale to nic. W swojej karierze będzie miał jeszcze pełno meczy, w których nakryje się nogami na samym starcie i nawet sobie strzeli. Na razie pompujemy w Szweda po protezach i już gnamy dalej, by w pięknym, zmyślnym szyku i elegancji sięgnąć po to, co chce zaoferować nam druga, radziecka, lautierowa menda, czyli intensywną sesję namiętnego smagania. Wyciągamy śmupkowi kluczyki ze stacyjki i wymierzamy dwa zdecydowane klapsy. A na pytanie, na trzeźwość, jakim kuźwa cudem do cholery moja drużyna w tym meczu mogła przegrywać trzy do pięciu, skoro jedyne co robię, to tłuczę wroga aż spuchnie od pierwszych sekund spotkania. Taktycznie odpowiem, że nie mam pojęcia i nie chcę go mieć, bo odpowiedź znaczyłaby mniej więcej tyle, że moi sojusznicy w tym czasie, jak smagam oponentów jak łobuzów na kolanie, zagrali jeszcze gorzej. Słodki Jeżu i Boże Szumiący zagrali jeszcze gorzej. Czy ty to widzisz? Nieważne. Kolejna jest zawsze panterka, która zjadła za dużo pączków, odpięła klawiaturę i uwaliła się przed monitorkiem. W nienawiści do Art tak zostałem wychowany, stąd bierze się bezwzględny priorytet, ale cóż to, pojawia się kolejny challenger, który ma akurat tyle alfy, ile świętujemy dzisiaj subków. Przypadek?
Nie sądzę. Ale co do gameplayu, to też przypadek nie sądzę, bo wszystko mam wykalkulowane i spuszczam łomot zawodowo, ogrywając wroga fioletowym dosyłaczem. I teraz dalej, na nich! Plugawe zło nie zatrzyma templariusza. Dostawiamy się do wroga, szukamy lufką kombatu, jak murkojad. Kółeczko wokół fontanny, by docenić kunszt wykończenia graficznego. Jedziemy robić wroga na pyry, pomijając mniej prawdopodobne strzały na korzyść tych pewniejszych, które i tak nam <laughs> nie wejdą, i by finalnie stanąć twarzą w twarz, klatą w budynek i na skrejpie nawkładać niemieckiemu tygryskowi takie tęgie sztangi, żeby miał wspominkę, jak smakowała mu orężada na miejscu, bo damaszku z tego mieć nie <laughs> będzie. Im bardziej tygrysek zagląda w kombat z liskiem, tym tego <laughs> damaszku było dla niego coraz mniej. Bo widzicie, czołgowi ludzie, to nie czołg ciężki jest najlepszą maszyną na start gry w WOTA, bo jak widzicie, większa pula H P i więcej pancerza nie dały tygryskowi P, kryptonim pierdoła, najmniejszej przewagi. Bo te atuty stają się atutami, gdy zrozumiemy grę i umiemy w nią grać. W innych przypadkach czołg ciężki dla przeciwnego gracza jest workiem damaszku dla każdego bardziej obcykanego przeciwnika. A chyba nie o to chodzi, byś był workiem damaszku, prawda? Została nam ostatnia owieczka i z racji, że stoi kompletnie na open, jak ostatnia gała i zimny wiatr wieje mu po niezmąconym myślą czole, to sklepiemy go wszyscy razem jako drużyna, każdy po trochę, bo to czasem ładnie podzielić się damaszkiem i to nawet jak lisek dzielić się damaszkiem nie lubi. No i w tym odcinku to by było tyle. Dziękuję za waszą obecność, kciuki pod filmami i komentarzowe małe co nieco. Ja już się żegnam. Grajcie ładnie. Powodzenia na randomkach. I pa.